Zanim przejdziemy do dalszej części, w tym momencie właśnie przerwałam tłumaczenie, ponieważ źle się czułam i włączyłam sobie serial, jaki miałam zamiar obejrzeć, jaki przypadkiem znalazłam. No i oh my, nie? Jak zwykle wszystko się układa. Mówiliśmy, że soki z gumi jagód zawierają D N A z morza, z tego oryginalnego stworzenia ducha Elohim, unoszącego się ponad wodami. I wiemy, że znajduje to się w niebieskiej krwi kraba podkowiastego, jaka jest dodawana do soków z gumi jagód. I w tym serialu nagle morskie zwierzęta zaczęły się dziwnie zachowywać, a mianowicie stały się bardzo agresywne. Zaczęły niszczyć statki i wciągać pod wodę ludzi, którzy dryfowali w wodzie po tym, jak statek został zniszczony. A cały serial zaczyna się sceną, gdy mężczyzna łowiący ryby widział, jak jego siatka została wciągnięta, więc wskoczył, żeby ją ściągnąć z dna. I wtedy cała ławica ryb uniemożliwiła mu wypłynięcie. Wszystkie morskie zwierzęta zaczęły się dziwnie zachowywać i gdy kucharz kupił homary i je przyrządzał, jeden z nich psiknął mu w oko jakąś substancją i ten człowiek zaczął mieć po jakimś czasie dziwne drgawki i padł, tak jak to było widać w wielu przypadkach nowej modnej choroby zwanej nagle. I chociaż, nie, o, i chociaż obejrzałam tylko wtedy dwa odcinki, z, z tego z trailera, jaki obejrzałam, wynika, że ludzie zaczną zmieniać się tak jak te zwierzęta. Na pełnych zła. Jakby ta bakteria, jak to oni nazywają, zamieniała wszystko, co żyje, w zombie. Zbieg okoliczności, że pochodzi to w filmie z morza. Że prysnęło to oko w kucharzowi, a wiemy, że oczy symbolizują połączenie z duchową energią. I taki zbieg okoliczności, że mówiliśmy o tym, że świat stanie się pełny zła i ta bakteria z morskiego królestwa sprawia, że w istotach żywych pozostaje tylko zło, agresja i niegodziwość. I całe morze ludzkości będzie naczyniem zła w wyniku tej obcej substancji z wodnego królestwa. Ciekawe, że to, co mieszka w wodzie, nie tworzy roju, bo tytuł filmu to jest The Swarm, to jest rój. Kraby tworzą konsorcja. Meduzy tworzą, w języku angielskim to jest smak. Grupa wielorybów też nie nazywamy tego rojem, tylko to jest a pod. Grupa ryb to jest shoal, czyli ławica, a grupa bakterii to jest biofilm. Biofilm. Więc czemu tytuł Swarm?
Rój mamy tylko u owadów, bo oni wiedzą, że to, co wyjdzie z podziemi, to rój szarańczy. I to będzie ta nowa rasa w ludzkiej rasie. I cały film jest o tym, jak z powodu tej inteligencji powstają nowe rasy w już istniejących gatunkach. Słyszymy w serialu frazę: coś zrobiło z wodnego królestwa broń przeciwko nam. Jako że masa zainfekowanych krabów. Krabów! Wszystkie bialutkie. Biała rasa aryjska zaczęła wychodzić z wody i infekować ludzi. I że za tym stoi jakaś inteligencja, gdyż miejsca są idealnie wykalkulowane. No i jeszcze dodała ta aktorka, my pochodzimy z wody. No, no, tak. Duch Elohim unosił się nad wodami. Naturalny człowiek, bestialski, który dąży do samodestrukcji. Ciągnie się tam motyw tego, że jesteśmy za to odpowiedzialni, gdyż coś zaczęliśmy. No tak, byliśmy aniołami, chcieliśmy ciało, no i proszę. Wszystko tutaj dąży do samodestrukcji. Ta inteligencja została nazwana na podstawie jakiegoś pogańskiego symbolu, który to jest taki, mm, tak jakby R, dwa połączone ze sobą R. I jak tak patrzymy, to, to jak są połączone ze sobą R, to to ma tak jakby jest Y, R, R. I zostało to nazwane R. Y to dwudziesta piąta litera alfabetu i w konkordancji znaczy Izraelita, ukochany. A R R to osiemnaście osiemnaście i znaczy oszukiwać, zwodzić, uwieść, krew. Wiemy, że życie ciała jest we krwi, a my jesteśmy ukochanymi naszego Ojca, którzy zostali zwiedzeni, oszukani, gdyż uwiodły nas ludzkie córki. I tak jak przez węża została zwiedziona, uwiedziona Ewa. Ale oczywiście <laughs> koincydencja, nie? I oczywiście ta inteligencja spowodowała nadejście tsunami w tym filmie. Hmm? Co więcej, jest to energia. I w filmie to potrafi powodować przerwy w dostawie energii elektrycznej. Koincydencja. Hmm?
Szukając traileru tego filmu, żeby sprawdzić, czy warto to obejrzeć, okazało się, że jest jeszcze inny film o, o tym tytule. I koincydentalnie jest to film o kobiecie, która zajmowała się rojami szarańczy. I w trailerze słyszymy, że szarańcza rozwinęła upodobanie do smaku ludzkiej krwi. Ale koincydencja. W filmie, o którym zapewne już słyszeliście, The Last of Us, jest mowa o grzybie, który przejmuje kontrolę nad umysłem swojego żywiciela. I tak z wirusów przeniesiono panikę na grzyby. I tak w kółko, ale ten sam wyraz mamy w reklamie Scion, gdzie słyszymy Banality grows like a fungus. Banalność rośnie jak grzyb. I my żyjemy w takim stanie od momentu narodzenia. I demon mieszkający w każdym ciele gospodarza jest kontrolowany. I człowiek i anioł mieszkający w każdym ciele gospodarza jest właśnie tym demonem kontrolowany. Ludzie boją się niebezpieczeństwa z zewnątrz, nie widząc, że największego wroga mają wewnątrz siebie. Boją się innych ludzi, chorób, wirusów, bakterii, a nawet prawdy. Ale nie tego, co tak naprawdę ich zabija. Kolejnym zbiegiem okoliczności. W piątek klasa maturalna nie przyszła na zajęcia. Nie działał internet, więc wyciągnęłam Biblię, jaką zawsze mam w klasie, i otworzyłam na stronie z Psalmem dziewięćdziesiątym drugim. Dobra rzecz jest wysławiać Pana, śpiewać imieniowi Twemu, o Najwyższy, opowiadać z poranku miłosierdzie Twoje i prawdę Twoją na każdą noc, na instrumencie dziesięci, dziesięciu stronach, na lutni i na harfie ze śpiewaniem. Albowiem mnie rozweseliłeś, Panie, sprawami Twoimi, o sprawach rąk Twoich śpiewać będę. O, jako wielmożne są sprawy Twoje, Panie, bardzo głębokie są myśli Twoje. Człowiek bydlęcy nie zna, a głupi nie zrozumie tego. Iż wyrastają bezbożnicy jako ziele, a kwitną wszyscy, którzy czynią niegodziwość. Wyrastają niezbożnicy jako ziele, a kwitną wszyscy, którzy czynią nieprawość. Koincydencja. Aby byli wykorzenieni aż na wieki, ale Ty, o Najwyższy, jesteś Panem na wieki. Albowiem oto nieprzyjaciele Twoi, Panie, albowiem oto nieprzyjaciele Twoi zginą, rozproszeni będą wszyscy, którzy czynią nieprawość. Ale róg mój wywyższysz jako jednorożców, pokropiony będę olejkiem świeżym i ujrzy oko moje nieszczęście tych, co na mnie czyhają. O złośnikach, którzy powstawają przeciwko mnie, usłyszą uszy moje.
Sprawiedliwy jako palma zakwitnie, jako cedr na Libanie rozmnoży się. Wyszczepieni w domu pańskim, w sieniach Boga naszego zakwitną, nawet i w sędziwości, w sędziwości przyniosą owoc. Czerstwymi zielonymi będą, aby to opowiadano, iż uprzejmym jest Pan, skała moja, a że w nim nie ma żadnej nieprawości. I przeczytałam również kolejny psalm. Pan króluje, oblekł się w dostojność, oblekł się w Pan w możność i przepasał się. Utwierdził też okrąg świata, aby się nie poruszył. Utwierdzona jest stolica Twoja przed wszystkimi czasy. Tyś jest od wieczności. Podniosły rzeki, o Panie, podniosły rzeki szum swój, podniosły rzeki nawałnice swoje. Nad szum wszelkich wód, nad mocne wały morskie mocniejszy jest Pan na wysokości. Świadectwa Twoje są bardzo pewne, świątobliwość, Panie, jest domu Twego ozdobą na wieczne dni. Nad szum wszelkich wód, nad mocne wały morskie. I wczoraj mieliśmy zakończenie klas maturalnych. Liczba uczniów kończących dziewięćdziesiąt dziewięć. dziewięćdziesiąt dziewięć w hebrajskim to Adriatyk, a w greckim to jest zbiornik z wodą. Wszystko wskazuje na tą zbliżającą się falę. Ale jak w tym, w tym psalmie czytaliśmy, Pan jest ponad to, więc my nie musimy się absolutnie niczego obawiać. I też dziwnym zbiegiem okoliczności, przeglądając Facebooka, widziałam fragment, który mówi o tym, że Pan Jezus zostawił osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt dziewięć owiec po to, żeby szukać tej jednej zbłąkanej. Omówimy teraz fragment filmu Powrót do przyszłości, gdzie widać dwa zegarki z czasem jeden osiemnaście i zaraz potem doktor, Doc mówi, gdy to maleństwo dojdzie do osiemdziesięciu mil na godzinę, coś poważnego się wydarzy. I wtedy na jego urządzeniu widzimy sześć pięć trzy, co wskazuje na to, że chcą zamienić nasze D N A z powrotem do cedrów, jako że sześćdziesiąt pięć heksagonalnych i pentagonalnych krystalicznych struktur naszego D N A I zaraz po tym widzimy symbol radiacji. Rad to jest osiemdziesiąty ósmy numer na tabelce pierwiastków i którego skrótem jest Ra, zupełnie tak jak bożek słońca Ra. I również ma masę atomową dwadzieścia sześć, do której przejdziemy później. I wtedy, gdy samochód osiąga osiemdziesiąt osiem mil na godzinę, co wskazuje na osiemdziesiąt osiem lat od ostatniego kongresu eugenicznego w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku, uderzyła zaraza i rozpoczęło się wprowadzanie obrzydliwości, która spowoduje spustoszenie w ludzkim ciele opisane przez proroka Daniela. I wtedy Doc mówi, przemieszczenie czasowe wydarzyło się dokładnie o pierwszej dwadzieścia. <clears throat> Ale to temporal displacement brzmi jak temple displacement i nie jest to przypadkowe, ponieważ nawet napisy w języku angielskim, jak widzicie <clears throat> w kadrze, pokazują temple displacement, a nie temporal displacement, a więc przemieszczenie świątyni i system ciała gospodarza w całości, a więc każde ciało stanie się świątynią szatana. W tej scenie widzimy, jak Doc ma ułożone ręce tak, że przypomina owcę, celowo, aby nas prześlep-, prześmiewać, a ta maszyna, którą trzyma w ręce, przypomina szarańczę. I to wszystko, gdy napis mówi temple displacement, czyli przemieszczenie świątyni, podczas gdy jest to temporal, ale